Potęgi z matury podstawowej. To zadanie można spokojnie zrobić w głowie, więc możecie sobie zatrzymać film i spróbować samodzielnie. Ja wam pokażę, jaki jest mój sposób myślenia przy tym zadaniu i jak ja bym je rozwiązał, a wy mi możecie napisać w komentarzach jakieś inne podejście, bo na pewno to zadanie można przekształcić inaczej. Mamy tutaj 3 do potęgi 9 czwartych. To 9 czwartych jest w wykładniku w potędze. I patrząc się po odpowiedziach, musimy to zamienić na jakąś formę mnożenia. Jak ja widzę, że mamy tu mnożenia, a tu mamy potęgę, to od razu mi się to kojarzy z tym pierwszym wzorem, który macie tutaj w tablicach, a mianowicie z tym, że jeżeli mnożymy liczby o tych samych podstawach, to potęgi nam się dodają. I ja bym to wyrażenie na górze rozpisał na jakieś dodawanie dwóch liczb i potem zamienił to z tego wzoru ze strony prawej na lewo, czyli te sumowanie w potędze zamieniłbym na mnożenie liczb o tych samych podstawach. No i teraz jakbym uzyskał tutaj sumę w wykładniku? No po pierwsze ja bym sobie wyłączył chyba całości, czyli zapisałbym, że mam tutaj 3 do potęgi i 9 czwartych. Czwórka w 9 mieści się dwa razy, czyli to jest inaczej dwie całości i 1 czwarta. I takie dwie całości i 1 czwarta można zamienić na sumowanie, że mamy 3 do potęgi, dwie całości plus 1 czwarta. I popatrzcie się, że ten zapis jest dokładnie taki sam jak w tym wzorze teraz. I my będziemy to wyrażenie traktować jak prawą stronę wzoru i zamienimy to na lewą stronę wzoru, czyli na mnożenie liczb o tych samych podstawach. Czyli będziemy mieli 3 razy 3 i ta potęga idzie tutaj, a ta potęga idzie tutaj. I teraz 3 do potęgi drugiej to jest po prostu 9, a potęgę w postaci ułamka można zamienić na pierwiastek. Tu mówię o tym wzorze. Czyli zamieniamy to na pierwiastek i popatrzcie się, jak macie potęgę w postaci ułamka, to stopień tego pierwiastka to jest ta liczba na dole. Czyli u nas na dole tą liczbą jest 4, czyli to jest pierwiastek stopnia czwartego. Ta liczba a ląduje pod pierwiastek, czyli u nas pod pierwiastek ląduje trójka. I podnosimy ją do takiej potęgi, jaki jest licznik tego ułamka, czyli do potęgi pierwszej. No ale 3 do potęgi pierwszej nie ma sensu pisać, więc tej jedynki nie będę zapisywał. No i wychodzi na to, że to jest odpowiedź B. Możecie napisać, czy wam się udało.